To jest taki wspólny e, stół, przy którym siedzą wszyscy zainteresowani stworzeniem danego produktu po to, żeby zbudować to, co trzeba i tak, jak trzeba.
To jest taki twór, że kiedyś to się nazywało współpraca, że się gromadzili ludzie i rozwiązywali problemy, tylko potem się poszufladkowali u siebie w piwnicach każdy i przesyłali do siebie dokumenty. Potem przyszedł czas, w którym wszyscy powiedzieli, że nie, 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 to tak nie może być, my musimy rozmawiać, my musimy współpracować i rozwiązywać razem problemy, a nie przesyłać sobie dokumenty. A potem ktoś to nazwał BizDevOps.
Dla mnie to jest po, e, połączenie spojrzenia na biznes, który robimy, na to e, i na to, jak go robimy od strony technicznej. To znaczy staramy się zrozumieć biznes jako, nie wiem, osoby w projekcie albo jako osoby budujące coś i mamy przy tym też zrozumienie tego, jak robimy te, te produkty. Ja bym to tak, tak trochę ujął prostymi słowami.